Witam widzów, ale dzisiaj jest straszna pogoda. Sztorm był w nocy. Przepłukało całą plażę przed barem, ale wyszło mi to na dobre. W tym przepłukanym piasku jest na wierzchu, monety leżą. Wszystko jest wypłukane, wszystko na wierzchu leży. Straszna pogoda. Zobaczcie sami. Łyżka, obrączka, ale to nie jest złote. Nie wiem, co to jest. Rdzewka pewnie. Bo ciężkie. Ale nie widzę tej próby. A zobaczcie sami, ile monet jest. Ta jest trochę starsza, już poleżała, czarna. Ale jest dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, czternaście euro. Na tej sam, na tej jednej plaży przed barem. Tutaj jest bar. Sąsiadzik się odpoczywa, bo dużo znalazł, zmęczył się. Ale zobaczcie sami. Niektóre monety to nawet na wierzchu leżały. Palcem odgarnąłem. Tak wytopiona plaża przez falę. Opłacało się dzisiaj tutaj przychodzić. Pozdrawiam widzów.